Cześć, nagrywałem już ten tarot w 60 sekund kilkukrotnie, przeważnie za pierwszym razem puszczam bez niczego, a to już nagrywam któryś raz z rzędu i nie wiem, ostatni raz nagrywam. W każdym razie Król Denarów to jest taka karta, którą ja lubię w moich rozkładach, jeżeli ściśle mnie dotyczy. Król Denarów to symbol stabilności, sukcesu materialnego i bezpieczeństwa. To karta kogoś, kto twardo stąpa po ziemi i potrafi mądrze zarządzać swoimi zasobami. Jeśli pojawia się w rozkładzie, mówię o dojrzałości finansowej, przedsiębiorczości i osiągnięciu wysokiej pozycji dzięki ciężkiej pracy. Ciężka praca zawsze popłaca. Ciężka i mądra praca zawsze popłaca. Może wskazywać na osobę wpływową, mentora lub nawet szefa, który pomaga innym wzrastać. Warto innych wspierać, jeżeli idzie to w słuszną stronę. To też przypomnienie, by cenić swoje osiągnięcia i dzielić się dobrobytem. W negatywie może oznaczać materializm, chciwość albo brak elastyczności, ale generalnie to karta, która mówi: pracuj mądrze, a osiągniesz sukces.